W drodze do Sieny zatrzymaliśmy się w miasteczku Arezzo i jest to jedno z miast tutaj właśnie w Toskanii. Także wybieramy się teraz na rynek. Niestety musieliśmy stanąć około 1,5 kilometra od centrum.
A to z powodu, że znajduje się tutaj tabliczka z napisem ZTL, co oznacza obszar ograniczonego ruchu. Jest to wyznaczona strefa w centrum włoskich miast i miasteczek, gdzie ruch jest ograniczony. Taka strefa znajduje się również we Florencji, Pizie, Rzymie czy też Sienie, kolejnym punkcie naszego wyjazdu. Zwiedzane przez nas miasto Arezzo położone jest w sercu Toskanii. Jest niewielkim miastem, nieco mniej popularnym od innych włoskich miejscowości. Arezzo zostało założone przez Etrusków, było jedną z 12 stolic lub też siedzib władców etruskich. Później, podobnie jak prawie całe terytorium dzisiejszych Włoch i część Europy, Arezzo przeszło pod panowanie Rzymian. Podczas podróży po Toskanii zdecydowanie warto się w nim zatrzymać.
Dotarliśmy na plac główny Arezzo. Jednym z plusów jest to, że dzisiaj tu wyjątkowo nie ma ludzi. Nie wiem, czy tak jest zawsze, czy teraz ze względu na sezon, ale super, super, naprawdę super nam się trafiło. Poza takim rynkiem i głównym placem znajdziemy tu również Bazylikę Świętego Franciszka. Koszt wejścia do tej bazyliki to 9 euro. Także bardzo staro ona wygląda, dość ciekawie. Dotarliśmy do Sieny i wybieramy się teraz na spacer po tym mieście. Jest trochę cieplej, nawet chyba 14 stopni. No ale jak się ściemni, może być już potem chłodno, więc i tak bierzemy kurtki, no może bez czapek i bez rękawiczek. Stanęliśmy, tu jest dość sporo kamperów, możecie zobaczyć. I to jest jakieś 1,5 kilometra od ścisłego centrum, także darmowy parking. Ruszamy.
I docieramy do mapki, tu jesteśmy, Porta Ovile, czyli jakiejś bramy, która wprowadzi nas tutaj do centrum. No i przede wszystkim chcemy gdzieś tutaj powędrować, także przechodzimy tą bramą. Giga brama. Idziemy na Sienę. O, i tam mamy ścieżki, fajnie, bo jest dobrze oznaczone. Podobny klimat do tamtego, tylko że tu są te okiennice takie, te ciemnozielone. Także podobno ta Siena konkuruje z Florencją. Zobaczymy na ryneczku, czy faktycznie jest taka piękna. Jednak czapki, rękawiczki już wyleciały, bo wydawało się ciepło, ale teraz już się schładza. Patrzcie w ogóle, jak tu jest pod górę w tej Sienie. Także tutaj ludzie muszą mieć kondychę, żeby tędy przejść. Chyba to jest jakiś punkt widokowy, także odbijamy kawałeczek. Nawet już kwiatuszki tu rosną, zobaczcie. O, tak tutaj stąd wygląda. Ładna panorama, ładna. Tutaj za mną zobaczyć możecie rzeźbę wilczycę karmiącą Remusa i Remulusa. Według legend to synowie Remusa założyli właśnie Sienę.
Siena było to kolejne miasto na naszej trasie po Toskanii, nazywane średniowieczną perłą Toskanii. Zaś jej stare miasto często nazywane jest najpiękniejszym miejscem w Toskanii. Siena słynie szczególnie z pięknej średniowiecznej architektury. Będąc w tym mieście warto zobaczyć katedrę Duoma i słynny na całym świecie Plac del Campo, który jest jednym z najpiękniejszych placów we Włoszech. W Sienie panuje specyficzna toskańska atmosfera. Na placu del Campo do późnej nocy przebywa tłum ludzi. Mieszkańcy i turyści przesiadują na ceglanej posadzce, spędzając czas z przyjaciółmi. Siena jest nie tylko popularna wśród turystów, ale jest także tętniącym życiem miastem studenckim. Prawie 20 tysięcy studentów uczęszcza na uniwersytet w Sienie, co nadaje staremu miastu młodzieńczego uroku.
Dotarliśmy do rynku w mieście Siena. Zobaczyć tutaj możecie, że ten rynek to jest taka okrągła niecka i wokół niego znajdują się budynki. Ale również zobaczyć tutaj możemy wieżę z XIV wieku. Ta wieża ma około 102 metry wysokości i na samej górze znajduje się punkt widokowy. Żeby na nią wejść, trzeba pokonać około 400 schodów, więc na pewno trzeba być w zdrowej kondycji. Podobno w sezonie jest tu bardzo dużo ludzi, więc bilet na tą wieżę trzeba sobie zabukować wcześniej. Ta wieża znajduje się też koło ratusza, właśnie tak jest przybudowana z ratuszem.
Bilet na tą wieżę kosztuje 10 euro dla osoby dorosłej. Można też kupić jakieś w pakiecie z muzeum. Chcieliśmy wejść na tą wieżę, ale niestety z psem nie wolno tutaj wchodzić. No więc kicha, nie będziemy go tu zostawiać, ani nie chcemy też pojedynczo wchodzić, więc idziemy dalej.
Czytając różne poradniki o Sienie, proponują, żeby poszwędać się tymi uliczkami, szczególnie w tym mieście. Więc teraz już bez mapy, bo z mapą chcieliśmy tutaj dotrzeć, bez mapy będziemy troszeczkę się szwendali po tych kolorowych, wąskich, ciekawych uliczkach. Babcia mówi, że wygląda to wszystko jak Nikiszowiec. <laughs> Kolejna bardzo ciekawa budowla. Teraz się tu już duży ruch zrobił. Coraz więcej ludzi. Boję się, ile tu osób może być w sezonie, skoro teraz jest po sezonie 10 stopni, czyli zima tu ichniejsza i tyle ludzi, no sporo. Bardzo dużo osób też z psami jest. No a my już wracamy powoli do kampera, bo się ściemnia. Mamy nadzieję, że wszystko jest w kamperze. O, jakieś dziecko prawie by do nas dobiło. O, jeszcze jakiś taki placyk na zakończenie. No i powoli wracamy do kampera i będziemy jechali na miejscówkę noclegową. Dobra, już prawie jesteśmy przy kamperze i chyba, słuchajcie, mamy 4-0 na 4 wyjścia, jeszcze żadna szyba nie rozbita. I widzę, że już tu kilka kamperów się zasłoniło, więc prawdopodobnie będą spędzali tutaj noc na przykład ci. O! No, jesteśmy. Tak, wszystkie szyby są całe. Dobra, no to wchodzimy i jedziemy na nocleg. O, dojechaliśmy, a że jest już ciemno, to szybko odgrzewam jakieś gołąbki. Także się tu szybciutko rozgrzewają. Sytuacja jest taka, że nie ma tu w ogóle zasięgu, ani nie ma tu internetu, więc nasz router wylądował tam i dzięki temu mamy internet, więc nie jest źle. Mogę wrzucić jakieś relacje dla Was, nasze social media. Tofik już u siebie, ostatnio dość szybko zasypia, ale to z tego względu, że dużo chodzimy tutaj. No i co? Robimy herbatę i szykujemy się, ogarniamy, trochę kąpiemy pod tą zimną wodą i będziemy szli spać. Także ja się z wami dzisiaj żegnam i do zobaczenia jutro. Pa, pa!
Powoli. Dobra, chodź. No chodź. Dzień dobry, witam Was w kolejnym poranku. I jesteśmy we Włoszech, w Toskanii. Niestety tutaj z rana wszystko jest pomrożone. Także zobaczcie, Tofiś. No, tam wąchasz, co? Masakra, nie spodziewałam się. Myślałam, że będzie trochę lepiej, trochę cieplej. Także jesteśmy w takim fajnym miejscu, przygotowanym typowo dla kamperów. Tam są ławeczki, kosze, stacje z prądem, żeby sobie dotankować prądu. No i ogólnie no super, fajne miejsce, bardzo fajne. Jedyny minus jest taki, że nie ma tutaj w ogóle zasięgu, więc to jest trochę słabe, bo nie możemy w ogóle nic zrobić na swoich telefonach ani nic. A podobno miał być tutaj Wi-Fi, ale niestety nie działa. Nawet się nie da zarejestrować, bo jest taka informacja, żeby zarejestrować. No, także tak tutaj dzisiaj mamy. O tyle fajne jest to miejsce, że przy czterech atrakcjach, czyli przy miasteczku Pienza, przy drodze z Gladiatora oraz przy pięknych cyprysowych uliczkach. Tutaj możecie sobie też nalać wodę do swojego kampera, tam się podładować, żeby trochę prądem. No teoretycznie Wi-Fi, ale nie ma. Fajne miejsca, takie typowo na kampera. No i wszystko. Dobra, wracamy, idziemy co robić śniadanie. A ja was dzisiaj zapraszam w podróż po Toskanii. Tofiś, do autka, chodź. Chodź, chodź, chodź. Szybciutko, wskakujemy. Hop, super. Super, piesie, super. U nas dzisiaj na śniadanie będą parówki, a w sumie dokładnie to hot dogi. Mamy taką dużą ilość sosów do wyboru, więc będzie wyśmienicie. Tofiś, siad, super, piątki, a super, piątki, jeszcze raz, a super, wow, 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 wow. Daj piątkę. Super, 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 siad. Piątka. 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 Dzień dobry. Powoli szykujemy się do drogi już, także śniadanie zjedzone, kawa wypita, ogarnięte, płyny sprawdzone, tofiś wysikany, śmieci wyrzucone i powoli nagrzewamy auto, czyścimy, także będziemy zaraz ruszać. I dzisiaj może mniej jeżdżenia, ale za to więcej będzie na pewno zwiedzania. Także na razie pierwszym takim kierunkiem, w który teraz się wybieramy, to jest taki punkt widokowy, kręta droga z cyprusami, także powinno to dość fajnie wyglądać. Miejmy nadzieję, że też tak będzie wyglądało jak na zdjęciach. Co to, Fiś, gotowy jesteś do drogi?
Gotowy do drogi? Nie wychodzimy. No, także tu już też tak w miarę czysto. Żeby nic nie spadało też podczas jazdy. Za 11 km dojedziemy do punktu widokowego, na który właśnie zmierzamy, ale powiem wam, że tutaj po drodze, może na kamera tego nie uchwyci, bo no i szybko jedziemy i są wąskie uliczki, nie da się gdzie stanąć, ale fajnie tak zamglone są te tereny, te takie pagórki, nie pagórki, także naprawdę super, super to wygląda. O, i bardzo jest tu niestety wąsko, to jest minus, ale już zaraz, zaraz będziemy na punkcie widokowym. Jedziemy, jedziemy. Ciężko się tu z kimś wyminąć. W ogóle jest to ograniczenie do 30 na godzinę. Jedziemy, jedziemy i powiem wam, że bardzo ładne miejscowości tutaj po drodze mamy. Także ta Toskania jest bardzo malownicza, szczególnie na trasie tak naprawdę. Jadąc można się gdzieś tutaj zatrzymać i to jest fajne, bo dużo jest miasteczek takich, których nie planowałam, a widoki są zacne. Także zobaczcie sobie tutaj. Wszędzie w tych miasteczkach też jedziemy 30 km na godzinę. I tutaj widzicie, jakie tu są wąskie drogi. Jeszcze dla naszego takiego kampera to jest bardzo wąsko. A także, o, no i patrzcie, takie widoki ciągle. Górki, pagórki, drzewka oliwne, super. Te cyprusy super, świetne po prostu. No pięknie, pięknie tutaj jest. No i już tutaj po prawej widzimy cyprysy, taki charakterystyczny element właśnie Toskanii. Także super, super to wygląda. No i jedziemy dalej do jeszcze lepszych i bardziej malowniczych rejonów. Prawda, bardzo malownicza trasa. I zostaje nam 1,5 kilometra do, mam nadzieję, spektakularnego widoku, który niebawem Wam pokażę. Stanęliśmy tutaj na chwilę, co prawda za bardzo raczej nie można, ale dlatego na chwilę i jedziemy zobaczyć punkt widokowy, to Fisia zostawiliśmy w samochodzie, no bo na chwileczkę to już tam niech poczeka. No i patrzcie. Tu jest ta charakterystyczna droga tych cyprusów. Super. Wyślę Wam koordynaty GPS, żebyście wiedzieli, gdzie tutaj, jak tutaj dotrzeć, bo naprawdę warto, będąc w Toskanii.
No i tu już jest nasz samochodzik. Tak go pięknie zaparkowałam koło papieżoków niestety, ale jest. I jedziemy dalej. No ciężko odłożyć kamerę. Kolejna piękna miejscowość tutaj po drodze, jak przyjeżdżamy sobie po tym regionie Toskania. Także no super. Jezu, i widoczki też piękne. No bardzo ciężko tu odłożyć tą kamerę, naprawdę. Będę mieć ciężko w obróbce później dla Was, bo faktycznie o jest tu ładnie. Pomimo, że jeszcze nie ma wiosny, gdzie by to bardziej tak rozkwitło, myślę, że na wiosnę lepiej tutaj przyjechać. Patrzcie, ile tu jest gajów oliwnych, jak to pięknie wygląda. Super. No, te gaje oliwne przepiękne.